Zobaczymy, jakby co, to powtórzę chapter, jeżeli za daleko się zapisało. To jakiś guziczek? O, o czego? Ło, G! Dawaj, dawaj, kurwa. Ło! Kurwa, mać. Ja pierdolę. To ta piła tarczowa jest... Jest i to aż mi serce zadrżało, kiedy słyszałem ten dźwięk. Nie, efekty dźwiękowe tej gry naprawdę są za zajebiste, tyle powiem. Podobają mi się w chuj. Dobrze podkreślają y, to, tą ciemność, to wszystko, to idealnie zrobili. O ja, dawaj, dawaj, jest. Kurwa. I dead. Aż kosteczki chrupły. Przynajmniej nie będę musiał się już bawić z robakiem. To jest pl- ogromny plusek dla mnie. I dla naszego limbusia. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. No no ja, no znowu, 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 znowu. Ta sama sytuacja. W to samo miejsce się rypłem i w to samo padłem. Nie no kurczę, ile ja jeszcze będę razy dedał? Jak ja nie lubię takich deadów, bo to wszystko przyciąga filmik i potem takie głupie sklejanie z tego będzie. Tego nie lubię. Zdążę, zdążę, zdążę. Ach, udało się. Co teraz? Co teraz? Nie wiem właśnie. Ale widzę, że tu jest uchwyt, więc musimy to chyba rozbujać, no nie? Innej, innej opcji nie widzę. Woo! Ale to było fajne. Poczułem się przez chwilę, przed chwilą jak na huśtawce. Dobra, ma, mamy jakieś guziczki, góra i dół. Dobra, najpierw w górę. Nie widzę innej opcji.
Idziemy dalej i rozwiązywać zagadki. Dźwignię, tylko dźwignię. No, co się dzieje? O, co się dzieje? Co się... O, linka, super, super, dawaj tu. No, kurczę. No akurat... Dlaczego ta linka nie mogła być dłuższa? No jak... Takie chamstwo, no. Dobra. I kolejne utrudnienie twórcy dodali, więc trzeba je zrobić. Więc... Potrzebna jest skrzyneczka. No super, skąd ja ją wezmę? Leć na dół, bałwanie, a ty na dół. Czekajcie, tam byłem na dole, tam nic już nie ma, więc pójdziemy na lewo. O, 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 jest, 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 jest. Uff, nie będę musiał daleko łazić. Jest, plus, jest, plus. Uwielbiam takie krótkie. Wszystko koło siebie jest, tylko trzeba po prostu dobrze to poskładać do kupy. Dobra, stanę z tej strony, bo tędy lepiej będzie. Siup. Pchamy. Eee, co znowu? Aha, czekajcie, widzicie ten uchwyt? Teraz podłużymy tutaj belkę. Ciężar tego tak będzie wielki, że się po-, nie powinno nie ruszyć. O, jest gitis, jest gitis. Teraz jak? Aha, dobra, musimy najpierw uruchomić, a potem szybciutko na tą linkę. Hop! Udało się, udało się. Tu się już rozbujam, bo widzę, że trzeba skoczyć. Hop. Dobrze. O, o, co tu? O nie, o nie. Widzicie? Piłą tarczową. I tutaj będzie trzeba chyba... Oczywiście, jak będzie jedna skrzynka i doskoczymy, to ani rusz, kurwa. Będzie trzeba położyć jedną skrzynkę na drugą. Wtedy powinniśmy dać radę, ale... Ale, ale... Trzeba tak to zrobić, żeby... Bo widzieliście, jak te skrzypce, skrzypce, jak te szczęki powoli się otwierają, więc... A teraz zobaczę. Tak. Tak. O, udało się. Za pierwszym razem. Jest lepiej. O, niewiele by, niewiele by ze mnie zostało, jakby tam został. <laughs> O, co to było? Znowu jakieś dziadostwo, które będzie mnie gonić i będzie chciało mnie zjeść. Wow, a cóż to jest za komarzysko? Owadek, mucha, cholera wie co to jest. Co ja mam z tym zrobić? Wiecie co? Czekajcie, yy, dokonam analizy sytuacji. Komar leży tu i coś pierdala. My podchodzimy, on ucieka. Drabinki nie ma. Nic tu nie możemy zrobić. Coś trzeba z komarem wykombinować, tak chyba, żeby... Żebyśmy go złapali, tak myślę przynajmniej. Czekaj. No wróć. Zobaczmy. Aha, rzeczywiście, patrzcie, zbliżamy się do niego. Zaczyna patrzeć. Gdy już nie patrzy, idziemy trochę. Tak, i... Dobra, teraz skoczymy. O, ale jaja! Nie puszczę cię, da! Podwieź mnie do mojej siostry, dziadostwo. Albo najpierw wypuść mnie z tego pięknego świata. O. Czy ten Limbo wszystko musi urywać? Najpierw urwał nogę pająkowi, potem komarowi, czy co to było? Co jeszcze urwiesz, chłopcze? Co jeszcze urwiesz? Ogarnij się. Tam jakaś, widzę, maszyneria jest. O, będzie zabawa. E? Ale zabawa. O, jest. Wow, ale koło, ja cię pierdolę. Lubię takie duże rzeczy. Oj, co będzie się działo, będzie się działo. Dobra, co my tu mamy? Skrzyneczkę. Aha. Aha, aha. Czekajcie, przesunę to. Można to? Kurwa, nie. Już, już myślałem, że będzie tak pięknie, bo myślałem, że tą skrzyneczkę po prostu wypchamy to i to poleci tu i ułożymy jakąś tam piramidę, czy co tam chcecie. A tu okazuje się, że trzeba to najpierw otworzyć, skrzyneczkę w dół i wtedy tam se podłożymy i dźwignia będzie uruchomiona. Cholera, ale jak to zrobić? Nie widzę innego wyjścia, jak tylko pójść na górę i sprawdzić, co tu będzie. Hmm, co to jest? O co tu chodzi?
What the fuck, jakieś koło. Jezu, Jezu, szybko, szybko. Dobra, dawaj, dawaj. Zrobimy podwójnie. Ale fajne, podoba, podobało mi się. O, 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 o. Dobra, o, aha, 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 już wiem, już wiem. Jestem genialny, no może wy też już. Może nie jestem genialny, może to nawet małe dziecko by wiedziało, o co chodzi, ale trzeba to kółeczko rozpędzić. I zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie. No. Dobra, teraz to będzie wraca. Potem znowu wróci, a my wypchamy skrzyneczkę. No, udało się, pięknie. Sukces! Sukces, kurwo! Aaaa! Wow, wow, e, e, idź, idź. Już myślałem, że się zaciął. No i dobra, jesteście gotowi na uruchomienie tego wielkiego kołowrota, czy co to jest, jakieś kółeczko, zębatka gigantyczna. Dobra, trzy, dwa, jeden! Aaaa! Woohoo! Ale super się kręci. Dobra, a skrzyneczkę zniszczymy, bo mam ochotę zobaczyć, jak się roztrzaska. Leć, skrzyneczko, nie na mnie. Ciśniesz. Ale fajne to jest. Dobra, jeszcze raz. O, dobra, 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 czekaj, się trzeba teraz tu. Chyba tu. I zepchamy kolejną skrzynkę, jestem naprawdę straszny. Może z tymi skrzynkami tu przesadzam, ale... Kurwa, chyba zjebałem. Nie, co ja zrobiłem? Chyba tu było właśnie trzeba skoczyć. I na tą drabinkę. O, super, ale się wjebał. A najwyżej powtórzę, zobaczymy. Dobra, ginę. Na pewno to. What the fuck? To tutaj było można spokojnie? LOL. Ale żal. Nie spodziewałem się tego naprawdę, ale trzeba wyprzedzić. A to co? Wiecie co, nawet dobrze, że to, tą skrzynkę przewiozłem tutaj, bez kitu. O kurwa, patrzcie, no. Mam.
Zajebiście, po prostu szybkie, szybkie ładowanie. Ale no widocznie widzę, że trzeba drugą skrzynkę. Tak, no. Gdybym tego wcześniej tam nie zrobił, to bym musiał się wracać i bym znowu utracił cenny czas. Dobra, cieszę się, cieszę, że to zrobiłem. Widzicie, to się nazywa mieć głupie szczęście. A szybko, Limbo, szybko. No, dałeś radę. Dobra, nie, nie, nie. Czekaj. Doskoczę. A chuja doskoczę. Już miałem te swoje nadzieje. Dobra, to robimy plan B. Za huśtawkę naszą. Lewa, prawa, lewa, hop. Nie, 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 kurwa. A nie, dobra, dałem radę. Jeszcze raz muszę się rozhuśtać. Oho. O co tu chodzi tym razem? Wow, ale fajnie. O, co się dzieje? What the fuck? To miejsce mnie naprawdę przeraża. Nagle okazuje się, że to wszystko jedno, to, to gówno, co wszędzie chodziłem, to to wszystko jest maszyną! No spójrzcie, to się kurwa wszystko kręci. Jeszcze to z tyłu wszystko, nie, gdzie ja jestem, to ja nie wiem, masakra. To wszystko się kręci, wszystko się niszczy, zabija, kurwa mać. Limbo, gdzieś ty się wpakował w jakieś piekło szatana. O, dałem radę, jest dobrze. Znowu, chyba znowu będzie się kręcić, cholera, szybko. Tam, nie. Dobra, musimy tą skrzynkę szybko przycisnąć. No pchaj to działa. Aha. Dobra. O, nie kręci. O, dobrze, dobrze, to już myślałem. Teraz skrzyneczkę damy na środek. Dawaj, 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 Limbo, dawaj. No, dałeś radę. Zu chłop. Dobra, odpalamy przełącznik i jedziemy z tym koksem. O, dawaj, dawaj, dawaj. O, dałeś radę, dobrze. Uh. Nie, ja nie lubię, bez kitu, ja nie lubię takich rzeczy, no. Nie lubię rzeczy, które wiem, że mogą mnie posiekać na drobne kawałeczki. Ale cóż mogę poradzić? Co ja tu niby zrobić? Aha, no racja, dźwignię.